Księga Rodzaju, rozdział 1. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia była na początku bezładna i pusta. Ciemności zalegały bezmiar przestrzeni i tylko Duch Boży unosił się nad wodami. Powiedział tedy Bóg: niech się stanie światło. I stało się światło. I widział Bóg, że światło było dobre. Wtedy oddzielił Bóg światło od ciemności i nazwał Bóg światło dniem, a ciemność nocą. I tak Bóg oddzielił wieczór od poranka. I tak upłynął wieczór i poranek, wieczór od poranka. Był to dzień pierwszy. Potem powiedział Bóg: trzeba utworzyć sklepienie pośrodku wód, by w ten sposób oddzieliły się jedne wody od drugich. I uczynił Bóg to sklepienie i oddzielił wody znajdujące się w górze od wód, które były na dole. A gdy się to dokonało, nazwał Bóg sklepienie niebem i tak upłynął wieczór i poranek dnia drugiego. I powiedział Bóg: niech się zbiorą na jedno miejsce wody, które są w górze, żeby mogła się ukazać sucha przestrzeń. I tak się stało. I nazwał Bóg suchą przestrzeń ziemią, a zebrane na innym miejscu wody morzem. I widział Bóg, że tak było dobrze. I powiedział Bóg: niech ziemia zazieleni się różnymi roślinami według swego gatunku, różnorodne owoce z nasionami wewnątrz. I tak się stało. Ziemia zazieleniła się roślinnością, trawami rodzącymi nasiona i drzewami wydającymi, zgodnie ze swym gatunkiem, różnorodne owoce z nasionami wewnątrz. I widział Bóg, że tak było dobrze. I tak upłynął wieczór i poranek dnia trzeciego. I powiedział Bóg: niech pojawią się na niebie światła, żeby oddzielały dzień od nocy, wyznaczały poszczególne pory roku, dni i lata. Niech poprzez nie światłość pochodząca z nieba oświeca całą ziemię. I tak się stało. Bóg stworzył dwa duże ciała świecące. Jedno większe, żeby świeciło za dnia, i drugie mniejsze, żeby rozpraszało mroki nocy. Nadto uczynił Bóg również gwiazdy, które umieścił na sklepieniu niebieskim, żeby oświetlały ziemię, żeby określały dzień i noc.
oddzielając światło od ciemności. I tak upłynął, i widział Bóg, że tak było dobrze. I tak upłynął wieczór i poranek dnia czwartego. I powiedział Bóg: niech istoty żywe, pływające i pełzające pojawiają się w wodach, a ptactwo powietrzne niech zacznie latać nad ziemią pod sklepieniem nieba. I tak się stało. Stworzył Bóg wielkie potwory morskie według ich różnych rodzajów oraz wszelkie żywe istoty pływające, od których zaroiły się wody, a także mnóstwo skrzydlatych ptaków. I widział Bóg, że tak było dobrze. I pobłogosławił je tymi słowami: bądźcie płodne i rozmnażajcie się, napełniając wody morskie, ptactwo powietrzne zaś niech się rozmnaża na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek dnia piątego. Potem powiedział Bóg: niech się pojawią na ziemi różne istoty według swego rodzaju, swego gatunku, a więc bydło, płazy i wszelkie dzikie zwierzęta. I stało się tak. Stworzył Bóg różne rodzaje dzikich zwierząt, bydła i płazów naziemnych. I widział Bóg, że tak było dobrze. Na koniec powiedział Bóg: stwórzmy człowieka na wzór i podobieństwo nasze, aby mógł panować nad istotami, które żyją w wodzie, i nad ptactwem, które lata w powietrzu, i nad zwierzętami napełniającymi ziemię, i nad płazami, które się po niej czołgają. I tak stworzył Bóg człowieka na obraz swój, stworzył go na swoje własne podobieństwo. Stworzył mężczyznę i niewiastę. I pobłogosławił im, mówiąc: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, zaludniajcie ziemię i bierzcie ją w posiadanie. Dla was są ryby w morzu, ptaki w powietrzu i wszelka istota żywa, która się porusza. Powiedział Bóg także: dla was są też wszelkie rośliny rodzące ziarno, gdziekolwiek na całej ziemi, oraz wszelkie drzewa, w których owocach są nasiona. Niech wam służą za pożywienie. Wszelkie zaś zwierzęta polne, ptaki latające w powietrzu, płazy czołgające się po ziemi i dające oznaki życia, niech się żywią zielonymi roślinami. I tak też było. I widział Bóg, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek dnia szóstego.
Moi drodzy, taka właśnie Biblia jest. To tutaj mamy napisaną. Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu. Biblia rodzinna to jest... Gdzieś to było napisane. No tutaj mamy to. To nasza kronika, to nie... Właśnie piszę, że tutaj tak dalej tu. I mamy tutaj też list papieski Jana Pawła II. Więc tutaj jest to. I tutaj jest zawsze wprowadzenie do każdego rozdziału. Nie będę czytać wprowadzenie, tylko sam tekst. Moi drodzy, dzisiaj, tak jak już była zapowiedź wcześniej, rozpoczynamy tą czytanie Biblii w rok. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dzisiaj bierzemy sobie na okładkę Księga Rodzaju. Księga Rodzaju to pierwsza księga z tak zwanego Pięcioksięgu, czyli tej tak zwanej Tory, czy Talmudu. Z Tory to też jest żydowska taka księga, więc jak się pewnie domyślacie, oryginał jest napisany po hebrajsku. Pozwolę przytoczyć sobie pierwsze zdanie. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bereshit bara Elohim et ha-shamai ve et haaretz. Bereshit, czyli na początku, bara to jest odmieniony czasownik tworzy, czyli stworzył, Elohim. I tutaj Elohim to znaczy to jest Bóg, ale to jest liczba mnoga jakby Boga, czyli bogowie można powiedzieć, ale kluczowy jest czasownik, który bara to znaczy pojedyncza, więc Bóg, nie bogowie, tylko Bóg. I tutaj jest Szamai ve et haaretz. Jak jest przedrostek H, oznacza konkretną ziemię. Na przykład mamy Ha-Satan, bo Satan jako tako to jest oskarżyciel, ale Ha-Satan jak dodamy, to będzie konkretnie o jakim szatanie mówimy. Tak samo Ha-Szamai, czyli konkretne niebo, i Ha-Arec, konkretna ziemia. Właśnie tutaj mamy ważne, no najważniejsze, jeden z najważniejszych rozdziałów, bo ogólnie pisze, że co Bóg stworzył. Najpierw Bóg stworzył światło, potem oddzielił wody, sklepienie wód, potem oddzielił ziemię od morza, potem no i właśnie tutaj jest już mamy tutaj problem, bo pisze, że najpierw w trzecim dniu Bóg powiedział, żeby się ziemia zazieleniła, a dopiero potem stworzył słońce, czyli jakby ciała niebieskie. To też coś może być dziwne, no ale To może pokazywać albo antropomorfizm, albo wszechmoc Bożą, który Bóg, który ustala, to też mógł tak zrobić. Potem mamy właśnie ciała niebieskie, to był dzień czwarty, a piąty dzień to jest... I właśnie w piątym dzień stworzył zwierzęta i w piątym właśnie wody morskie. Czyli najpierw stworzył istoty morskie, stworzył w dzień piąty, a w dzień szósty istoty ziemne i powietrzne. No i potem stworzył oczywiście człowieka, bardzo ważne, na swój obraz i podobieństwo. Dlatego my mówimy, że my jesteśmy jakby ukoronowaniem całego stworzenia, więc tak jak piszemy, tak jak tutaj jest wszystko napisane. Dla was są też wszelkie rośliny rodzące ziarno, czyli Bóg wszystko podarował nam jako ludziom, czyli Adamowi i Ewie. Jeśli byście chcieli przeczytać po hebrajsku, to zapraszam, można sobie pisać w internet Biblia Apologety i tam możecie sobie wybrać Biblia hebrajska, Stary Testament i tam będzie napisane. Moi drodzy, Adam i Ewa to po hebrajsku Adam, czyli człowiek. W ogóle jak byście czytali Biblię po hebrajsku, to za każdym razem, gdy pojawia się słowo Adam, to niekoniecznie oznacza tego Adama z raju, ale ogólnie człowieka, bo właśnie po hebrajsku Adam znaczy człowiek. A jeśli chodzi co do tekstu, co do opisu, to ksiądz nam mówił na katechezie, żeby tego nie można brać dosłownie. To nie jest podręcznik do przyrody, że tak akurat się stało, bo tak różne są kreacje dotyczące, różne są teorie dotyczące powstania świata. Niektórzy są tacy kreacjoniści, którzy twierdzą, że Bóg stworzył już takich ludzi, jaki jest, więc jakby Bóg stwarzał, przygotowywał jakby świat i dopiero potem umieścił człowieka. Tylko że kreacjoniści twierdzą, że Ziemia została tak stworzona, jak jest obecnie, więc dlatego ją skrytykowali obecni naukowcy, którzy, no, badania prowadzone są i coraz więcej wiemy o początkach świata. W każdym razie nie można rozdziału pierwszego, czyli tego stworzenia traktować dosłownie, to bardziej jako hymn ku cześć Stwórcy tak zwany, więc właśnie to, co i widział Bóg, że było dobre, coś takiego. Więc to można mówić, że to jest refren tego. I widział Bóg, że było dobre, Bóg to powtórzył. Bóg powiedział 5 razy, że, znaczy jest tam napisane, że Bóg widział, że było dobre. Więc w każdym razie taki jest ten, dopiero rozpoczynam tą Biblię, więc taki jest właśnie, to jest właśnie pierwszy rozdział, czyli stworzenie świata. Więc To na dziś dziękuję wam bardzo za uwagę. Jutro dopiero to wstawię, więc dziś rano albo w południe to wstawię, a na razie wam dziękuję i jutro się widzimy na kolejnym rozdziale, już w rozdziale drugim. Dziękuję, króluj nam Chryste, szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.